Miała być bursztynowa komnata, a jest studzienka. Wielkie oczekiwania co do eksploracji w Mamerkach spełzły na niczym. Nadzieje na znalezienie legendarnej bursztynowej komnaty rozpoczęły się w momencie znalezienia włazu do rzekomego tunelu. W pobliżu lokalizacji włazu znajdowała się kwatera główna wojsk lądowych Wehrmachtu. Obecnie mieści się tu Muzeum II Wojny Światowej. Prace poszukiwawcze bursztynowej komnaty rozpoczęły się od wycięcia drzewa, które wyrosło na włazie. Podniesiono klapę, która, jak się okazało, jest bardzo ciężka. Doszło nawet do urwania uchwytu. Po wpuszczeniu do środka kamery okazało się, że zamiast tunelu i skarbu w środku znajduje się studzienka wykonana z cegły i drabinka prowadząca do zasypanego piaskiem dna. Prawdopodobnie Niemcy używali studzienki do magazynowania paliwa lub kabli. Wszystko wskazuje na to, że w Wałbrzychu nie brakuje miejsc dla dzieci w publicznych żłobkach. Mamy nawet niewielką rezerwę, mówi prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Wałbrzyskie żłobki nie są przepełnione. Co ważne, jest nawet pewna rezerwa, jeśli chodzi o miejsca. Sytuacja w Wałbrzychu jest unikalna. Wystarczy wspomnieć inne miasta, takie jak na przykład Wrocław, gdzie problem z miejscami w publicznych żłobkach istnieje już od pewnego czasu. Rada Miejska przyjęła nowy regulamin utrzymania czystości i porządku na terenie Wałbrzycha. Najważniejsze zmiany dotyczą odbioru odpadów wielkogabarytowych. Akcja Wywalamy graty z chaty, choć w założeniu miała pomóc, okazała się mało efektywna.
Mamy sytuację, w której mieszkańcy są przyzwyczajeni do tego, że można wystawić każdy wielkogabarytowy odpad koło pojemnika na odpady i on zostanie zabrany. To się właśnie kończy. Ustawowym obowiązkiem każdego mieszkańca gminy jest, aby płytki ceramiczne, aby stare meble, aby stare telewizory, lodówki, odpady o charakterze motoryzacyjnym, opony zawiózł tam, gdzie jest zobowiązany to zrobić, czyli do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Niedostosowanie się do nowych zasad może skutkować dotkliwymi karami. Nad ich przestrzeganiem czuwać będzie Straż Miejska.